Warszawa w grudniu była bezlitosna. Śnieg zamieniał się w szarą breję na ulicach Śródmieścia, a zimny wiatr przecinał do szpiku kości. Karolina Nowak siedziała w małej kawiarni przy ulicy Brackiej, patrząc na swoje odbicie w telefonie. 28 lat, dyplom filologii angielskiej z Uniwersytetu Warszawskiego, a mimo to ledwo wiązała koniec z końcem, pracując jako tłumaczka freelancerka. Jej telefon zawibrował. Nieznany numer. Dzień dobry, czy to pani Karolina Nowak? Głos kobiety był profesjonalny, chłodny. Tak, słucham. Nazywam się Agnieszka Kowalska. Reprezentuję klienta, który ma dla pani niezwykłą propozycję. Może się pani spotkać dziś wieczorem w hotelu Bristol? Karolina zmrużyła oczy. Bristol to był jeden z najdroższych hoteli w Warszawie. O co chodzi? Wyjaśnię wszystko osobiście. Sprawa jest delikatna i dobrze płatna. 2 godziny później Karolina siedziała w luksusowej sali konferencyjnej hotelu Bristol. Przez wysokie okna widać było pałac prezydencki i zaśnieżone krakowskie przedmieście. Agnieszka Kowalska, kobieta po 40 w idealnie skrojonym garniturze, położyła przed nią grubą kopertę. 5000 złotych, gotówką, powiedziała spokojnie. Karolina poczuła, jak jej serce przyspiesza. To była kwota, której potrzebowała do zapłacenia czynszu za 3 miesiące i spłaty długu na karcie kredytowej. Za co dokładnie? Agnieszka przesunęła w jej stronę zdjęcie mężczyzny. Miał około 35 lat, ciemne włosy, wyraziste rysy twarzy. Wyglądał jak ktoś z okładki magazynu biznesowego. To jest Mateusz Wiśniewski, prezes zarządu Wiśniewski Industries. Słyszała pani o tej firmie? Oczywiście, że słyszała. Wiśniewski Industries to był gigant technologiczny, który w ostatnich latach zdominował polski rynek oprogramowania dla przedsiębiorstw. Wartość firmy szacowano na miliardy złotych. Pan Wiśniewski ma problem, kontynuowała Agnieszka. Jego matka, pani Helena Wiśniewska, uporczywie próbuje go umawiać na randki. Organizuje spotkania z córkami swoich przyjaciółek, z modelkami, z bizneswoman. Pan Mateusz jest zmęczony tą sytuacją. I tutaj wchodzę ja? Karolina nadal nie rozumiała. Potrzebujemy kogoś, kto pójdzie na randkę z panem Mateuszem i będzie tak nieatrakcyjna, tak nieodpowiednia, że jego matka w końcu się podda. Pani zadaniem jest sprawić, by ta randka była kompletną katastrofą. Musi pani wyglądać źle, zachowywać się dziwnie, powiedzieć kilka głupstw. Po tym spotkaniu pani Helena będzie tak zniesmaczona, że przestanie go nękać. Karolina patrzyła na kobietę w oszołomieniu. To brzmi jak scenariusz taniego filmu. To jest życie bardzo bogatych ludzi, odpowiedziała Agnieszka z lekkim uśmiechem.
I bardzo dobrze płatne życie dla pani. Randka odbędzie się jutro wieczorem w restauracji Atelier Amaro. Zarezerwowaliśmy stolik na 19:30. Karolina wzięła do ręki kopertę, przesunęła palcem po grubych banknotach. Mogła zapłacić wszystkie rachunki. Mogła przestać się martwić o kolejny miesiąc. Co dokładnie mam zrobić? Agnieszka wyjęła notes. Po pierwsze, strój. Żadnych eleganckich sukienek. Najlepiej coś całkowicie nieodpowiedniego. Może dres? Po drugie, makijaż. Im gorzej, tym lepiej. Po trzecie, rozmowa. Niech pani mówi o rzeczach błahych, nudnych. Niech pani się zachowuje, jakby kompletnie nie rozumiała jego świata. A on o tym wie? Pan Mateusz jest w pełni świadomy planu. Będzie grał rolę rozczarowanego. Po kolacji oboje pójdziecie swoimi drogami, a pani Helena dostanie raport, który skutecznie ją zniechęci. To było dziwne, bardzo dziwne, ale 5000 złotych było bardzo realnych. Zgadzam się, powiedziała w końcu Karolina. Następnego wieczoru Karolina stała przed lustrem w swoim małym mieszkaniu na Pradze. Włożyła stary, wyblakły dres, ten sam, w którym chodziła na siłownię. Do tego sportowe buty, które najlepsze lata miały już dawno za sobą. Zrezygnowała całkowicie z makijażu i związała włosy w niechlujny kucyk. Wyglądała jak ktoś, kto właśnie wrócił z zakupów w Biedronce, nie jak osoba idąca do jednej z najlepszych restauracji w Polsce. Atelier Amaro znajdowało się w Agrykoli, eleganckim budynku ukrytym w Parku Łazienkowskim. Kiedy Karolina weszła do środka, kelnerzy spojrzeli na nią z ledwo ukrywanym zdziwieniem. Recepcjonistka, profesjonalna mimo wszystko, zapytała: nazwisko rezerwacji? Wiśniewski, odpowiedziała Karolina, czując się niepewnie. Kobieta skinęła głową i poprowadziła ją do oddzielnej sali. I tam, przy stoliku przy oknie, siedział on. Mateusz Wiśniewski wyglądał jeszcze lepiej niż na zdjęciu. Idealnie dopasowany garnitur, włosy lekko rozczochrane, jakby właśnie przyjechał z ważnego spotkania. Ale to jego oczy przykuły uwagę Karoliny. Ciemne, inteligentne, z błyskiem ciekawości. Wstał, gdy ją zobaczył. Przez ułamek sekundy na jego twarzy przemknęło coś, co mogło być zaskoczeniem. Ale szybko się opanował. Karolina? Podał jej rękę. Tak, cześć, odpowiedziała, świadomie używając potocznego zwrotu zamiast bardziej formalnego dzień dobry. Usiedli. Kelner dyskretnie podał menu. Prawdziwe dzieło sztuki na ciężkim papierze ze złotymi literami. To miejsce wygląda drogo, powiedziała Karolina, celowo brzmiąc nieco prostacko.
Mam nadzieję, że nie muszę płacić. Mateusz uśmiechnął się lekko. Nie, ja stawiam. Rozmowa miała być katastrofą. To było zadanie. Ale coś w Mateuszu sprawiało, że Karolina czuła się inaczej. Nie patrzył na nią z góry, nie wydawał się rozbawiony czy zniesmaczony. Przeciwnie, słuchał uważnie wszystkiego, co mówiła. Więc czym się zajmujesz? Zapytała, świadomie ignorując fakt, że wiedziała dokładnie, kim jest. Prowadzę firmę technologiczną, odpowiedział krótko. A ty? Tłumaczę. Głównie nudne umowy i instrukcje obsługi. Nic ciekawego. Jakie języki? Bez angielski i niemiecki. Mateusz skinął głową. To imponujące. Ja ledwo radzę sobie z angielskim. Czy on komplementował ją? To nie było w scenariuszu. Podczas kolacji Karolina próbowała trzymać się planu. Zamawiała najtańsze pozycje z menu, mimo że wszystkie były drogie. Mówiła o błahych rzeczach, o pogodzie, o serialu, który oglądała na Netflixie, o swoim starym laptopie, który ciągle się zawiesza. Ale Mateusz odpowiadał szczerze. Opowiedział o swojej babci, która mieszkała na wsi pod Płockiem i hodowała kury. O tym, jak przez lata walczył o to, by firma rodzinna odniosła sukces. O swojej pasji do fotografii, którą musiał zaniedbać przez pracę. Im dłużej rozmawiali, tym trudniej było Karolinie udawać. On nie był kolejnym aroganckim milionerem. Był prawdziwy. Przepraszam, powiedział nagle Mateusz, przechylając głowę. Mogę cię o coś zapytać? Jasne. Dlaczego przyszłaś w dresie? Karolina zamarła. Jej serce przyspieszyło. Co masz na myśli? Nie oceniam, dodał szybko. Po prostu. Ciekawi mnie, bo widzę, że jesteś inteligentna. Mówisz płynnie, masz kulturę osobistą, ale ubierasz się, jakbyś celowo chciała wyglądać źle. To było niebezpieczne. Mogła wszystko zepsuć. Może po prostu nie lubię się stroić, odpowiedziała wymijająco. Mateusz patrzył na nią długo. Za długo. Albo może ktoś ci zapłacił, żebyś wyglądała źle na tej randce? Karolina poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Cisza między nimi była gęsta, jak mgła nad Wisłą w listopadowy poranek. Karolina próbowała utrzymać spokój, ale jej ręce lekko drżały. Skąd ten pomysł? Zapytała ostrożnie. Mateusz oparł się wygodnie na krześle. Jego wzrok był spokojny, ale przeszywający. Pracuję w biznesie od 15 lat. Nauczyłem się rozpoznawać, kiedy ktoś gra rolę. I ty, Karolino, grasz rolę. Pytanie brzmi, dla kogo? Powinna wstać i wyjść. To było najbezpieczniejsze wyjście.
Ale zamiast tego, z jakiegoś powodu, powiedziała prawdę. Agnieszka Kowalska dała mi 5000 złotych. Miałam sprawić, żeby ta randka była katastrofą, żeby twoja matka w końcu dała ci spokój. Spodziewała się złości, oburzenia, skandalu. Zamiast tego Mateusz zaczął się śmiać. Nie był to drwiący śmiech. To był szczery, ciepły, głęboki śmiech kogoś, kto właśnie usłyszał coś absurdalnie zabawnego. Agnieszka, powiedział, potrząsając głową. Oczywiście, matka musi być naprawdę zdesperowana, jeśli zleca takie operacje mojej asystentce. Nie jesteś zły? Zły? Przeciwnie. Pochylił się do przodu. To najlepsza randka, jaką miałem od lat. Karolina spojrzała na niego z niedowierzaniem. Jak to możliwe? Przez cały czas próbowałam wyglądać źle i mówić głupoty, ale nie udawało ci się, odpowiedział Mateusz cicho. Za każdym razem, gdy próbowałaś powiedzieć coś błahego, twoje oczy mówiły coś innego. Widziałem, jak się powstrzymujesz, jak oceniasz każde słowo i to było fascynujące. Kelner przyniósł deser, lekką panna cottę z malinami. Żadne z nich nie tknęło go. Mogę ci coś wyznać? Zapytał Mateusz. Po tym wszystkim chyba tak. Nie potrzebowałem Agnieszki do zorganizowania tej randki. Mogłem po prostu powiedzieć matce, że nie chcę więcej randek w ciemno, ale nie zrobiłem tego, bo... Zawiesił głos. Bo już od miesięcy byłem zmęczony kobietami, które interesowały się tylko moimi pieniędzmi i pozycją. Chciałem spotkać kogoś prawdziwego. I pomyślałeś, że sfingowana katastrofa to dobry pomysł? Nie mogła powstrzymać sarkazmu w głosie. Nie, ale Agnieszka tak pomyślała. I przypadkiem wybrała ciebie. Coś w jego tonie sprawiło, że Karolina poczuła ciepło rozlewające się po klatce piersiowej. Wiesz, co jest najdziwniejsze w całej tej sytuacji? Zapytała nagle. Że przez ostatnie 2 godziny czułam się bardziej sobą niż przez ostatnie 2 lata, mimo że udawałam. Mateusz skinął głową powoli. Może właśnie dlatego, że udawałaś. Może paradoks polega na tym, że kiedy próbujemy być kimś, kim nie jesteśmy, przestajemy się martwić o to, co inni o nas pomyślą i wtedy dopiero jesteśmy naprawdę autentyczni. To bardzo filozoficzne, jak na prezesa firmy technologicznej. Mój ojciec był profesorem filozofii na Uniwersytecie Warszawskim, powiedział Mateusz cicho. Zanim zmarł, uczył mnie, że biznes to tylko narzędzie. Prawdziwe życie dzieje się między ludźmi, w rozmowach, w chwilach szczerości. Karolina poczuła, jak coś ściska ją w gardle.
Mój tata też był wykładowcą. Historia na UW. Zmarł 5 lat temu. Przepraszam, dzięki. To właśnie przez niego zostałam tłumaczką. Chciał, żebym poznawała świat przez języki, przez literaturę. Ale życie potoczyło się inaczej niż planowałam. Przez chwilę siedzieli w ciszy, ale nie była to cisza niezręczna. Było to milczenie dwóch ludzi, którzy nagle odkryli, że rozumieją się bez słów. Co teraz? Zapytała w końcu Karolina. Mateusz wyjął telefon i wykręcił numer. Po chwili ktoś odebrał. Mamo, tak, randka była koszmarna, najgorsza w moim życiu. Puścił oko do Karoliny. Ta kobieta była całkowicie nieodpowiednia, kompletnie nie na poziomie. Proszę, przestań mnie umawiać. Na dłuższy czas. Karolina słyszała przez telefon podniecony głos starszej kobiety po drugiej stronie, zadającej 1000 pytań naraz. Nie, mamo. Nie chcę szczegółów, po prostu mi zaufaj. To był koniec tej historii. Zawiesił głos. I tak wiem, że martwisz się o mnie, ale obiecuję, że wszystko będzie dobrze. Kocham cię. Do zobaczenia w niedzielę na obiedzie. Rozłączył się i uśmiechnął szeroko. Oficjalnie jesteś teraz najgorszą randką w historii rodu Wiśniewskich. Gratuluję. A nieoficjalnie? Zapytała Karolina, również się uśmiechając. Nieoficjalnie. Czy mogę zaprosić cię na prawdziwą randkę? Taką, gdzie możesz przyjść w czymkolwiek chcesz, a ja nie będę udawał rozczarowanego prezesa. Karolina zastanowiła się przez moment. To wszystko było absurdalne, chaotyczne, kompletnie nieprzewidywalne. Pod jednym warunkiem, powiedziała. Jakim? Następnym razem idziemy do normalnej restauracji. Nie potrzebuję gwiazdek Michelin. Potrzebuję pierogi z małej knajpy na Pradze i rozmowy o życiu, nie o biznesie. Mateusz wyciągnął rękę przez stół. Umowa. Uścisnęli sobie dłonie. Jego uścisk był mocny, pewny, ale jednocześnie delikatny. Gdy wychodzili z restauracji Atelier Amaro, szef sali spojrzał na nich ze zmieszaniem. Para w eleganckim garniturze i dresie nie była czymś, co widywał często, ale coś w ich śmiechu, w sposobie, w jaki patrzyli na siebie, sprawiało, że uśmiechnął się mimo woli. Na zewnątrz była już ciemność. Warszawa lśniła światłami, latarnie uliczne odbijały się w mokrych chodnikach, a w oddali widać było podświetlony Pałac Kultury i Nauki, ten kontrowersyjny symbol miasta. Odprowadzę cię do domu, zaproponował Mateusz. Mieszkam na Pradze. To dość daleko stąd. Mam samochód, albo lepiej, chodźmy na spacer. Chcę poznać twoją dzielnicę. Szli przez krakowskie przedmieście, mijając eleganckie kamienice i zimowe drzewa. Nieliczni przechodnie spieszyły się do domów, otuloną w grube kurtki i szaliki.
Karolina opowiadała o Pradze, jak ta dzielnica przez lata była postrzegana jako gorsza część Warszawy, ale jak powoli się zmieniała, wypełniając się małymi kawiarniami, galeriami sztuki, ludźmi, którzy szukali czegoś autentycznego. Trochę jak ty, powiedział Mateusz nagle. Jak to? Niedoceniana, pełna ukrytego potencjału, czekająca na kogoś, kto zobaczy prawdziwą wartość. Karolina poczuła rumieniec na policzkach. Czy ty właśnie porównałeś mnie do dzielnicy? Do najciekawszej dzielnicy w Warszawie, poprawił się z uśmiechem. Dotarli w końcu do mostu Śląsko-Dąbrowskiego. Wisła płynęła pod nimi ciemna i tajemnicza, a po drugiej stronie rozciągała się Praga z jej przedwojennymi kamienicami i nowoczesnymi blokami stojącymi obok siebie w przypadkowym, ale jakoś harmonijnym układzie. Muszę ci coś powiedzieć, odezwała się Karolina, zatrzymując się w połowie mostu. Te 5000 złotych. Naprawdę ich potrzebowałam. Nie wzięłam tej pracy z ciekawości czy nudy. Miałam długi, zaległe rachunki, problemy, które nie znikną tylko dlatego, że spotkałam kogoś miłego. Mateusz słuchał uważnie. Nie chcę, żebyś myślał, że teraz, kiedy wiem, kim jesteś, próbuję, nie wiem, wykorzystać sytuacji. Jesteś bogaty, wpływowy, a ja jestem tylko. Tylko co? Przerwał jej łagodnie. Inteligentną, uczciwą kobietą, która przyznała się do prawdy, choć mogła dalej udawać? Która ma odwagę powiedzieć, że potrzebuje pomocy. Karolina, większość ludzi, których znam, ukryłaby swoje problemy za fasadą sukcesu. Ty jesteś prawdziwa i to jest najcenniejsze. Przez chwilę patrzyli sobie w oczy. Warszawa huczała wokół nich. Samochody na moście, tramwaje w oddali, odgłosy wielkiego miasta, które nigdy nie zasypia. Ale masz rację co do jednej rzeczy, kontynuował Mateusz. To, co zaczynamy, musi być uczciwe. Bez żadnych ukrytych założeń czy oczekiwań. Chcę cię poznać jako osobę, nie jako projekt ratunkowy. A ty powinieneś poznać mnie jako mężczyznę, nie jako portfel. Więc co proponujesz? Zaczynajmy od zera. Dwie osoby w Warszawie, które spotkały się w dziwnych okolicznościach i chcą sprawdzić, czy między nimi jest coś prawdziwego. Bez pośpiechu, bez zobowiązań, po prostu szczerość. Karolina wyciągnęła rękę. Nazywam się Karolina Nowak. Mam 28 lat, pracuję jako tłumaczka freelancerka. Mieszkam w małym mieszkaniu na Pradze i uwielbiam czytać książki przy herbacji w zimowe wieczory. Mateusz uścisnął jej dłoń, tym razem nie puszczając jej od razu. Nazywam się Mateusz Wiśniewski. Mam 35 lat. Prowadzę firmę technologiczną, mieszkam w dużym, pustym apartamencie w centrum i czuję się w nim samotny mimo całego luksusu. Stali tak, trzymając się za ręce, podczas gdy zimny wiatr wiał z nad Wisły.
2 tygodnie później Karolina i Mateusz siedzieli w małej restauracji przy ulicy Ząbkowskiej. Miejsce nazywało się U babci Zosi i było dokładnie takie, jak Karolina obiecywała. Proste, przytulne, z czerwonymi firankami w oknach i zapachem domowego jedzenia unoszącym się w powietrzu. On w zwykłej koszuli i dżinsach, ona w prostej sukience, którą kupiła za część tych 5000 złotych. Jedli ruskie pierogi z cebulką i śmietaną, pili kompot z suszonych owoców i śmiali się z głupich memów na telefonach. Moja matka chce cię poznać, powiedział nagle Mateusz między jednym kęsem a drugim. Karolina niemal zakrztusiła się kompotem. Żartujesz? Nie. Wczoraj zadzwoniła i powiedziała, że każda kobieta, która może być najgorszą randką w moim życiu, musi być fascynująca. Chcę zobaczyć tę osobę, która w końcu sprawiła, że przestałem umawiać się na jej absurdalne spotkania. I co jej powiedziałeś? Że zapytam cię najpierw. Nie ma presji. Możemy poczekać, aż będziesz gotowa. Karolina zastanowiła się przez moment. Helena Wiśniewska, matriarchini rodziny, prawdopodobnie kobieta przyzwyczajona do kontrolowania wszystkiego wokół siebie. To mogło być stresujące spotkanie. Dobrze, powiedziała w końcu, ale pod jednym warunkiem. Jakim? Powiem jej prawdę. O 5000 złotych, o całym planie, o wszystkim. Jeśli mamy zaczynać od szczerości, to od samego początku. Mateusz spojrzał na nią z podziwem. Moja matka albo cię pokocha, albo będzie w szoku przez tydzień. A może jedno i drugie. Kelnerka, starsza pani o ciepłym uśmiechu i siwych włosach spiętych w kok, podeszła do stolika z tacą pełną małych ciasteczek. To od firmy, powiedziała. Dla młodej pary. Dobrze wam razem. Mateusz i Karolina spojrzeli na siebie. Nie byli jeszcze parą, nieoficjalnie, ale coś w jej słowach brzmiało prawdziwie. Dziękujemy, powiedziała Karolina cicho. Gdy kelnerka odeszła, Mateusz pochylił się przez stół. Chcesz wiedzieć, co pomyślałem, kiedy zobaczyłem cię po raz pierwszy w atelier Amaro? Że jestem totalną katastrofą? Że jesteś odważna, bo trzeba odwagi, żeby przyjść do najdroższej restauracji w mieście w dresie. Albo ogromnej desperacji, albo niezwykłego charakteru. I intuicja podpowiadała mi, że to drugie. Karolina poczuła łzy napływające do oczu, ale się uśmiechnęła. Chcesz wiedzieć, co ja pomyślałam? Tak. Że masz smutne oczy, mimo całego luksusu, mimo idealnego garnituru. Pomyślałam, że jesteś człowiekiem, który ma wszystko i jednocześnie nic. Mateusz milczał przez długą chwilę. Potem powiedział cicho: miałaś rację.
Tego wieczoru, gdy Mateusz odprowadzał Karolinę do domu, śnieg znowu zaczął padać nad Warszawą. Miasto było piękne w tym białym świetle, czyste, nowe, pełne możliwości. Stanęli przed starą kamienicą, gdzie mieszkała Karolina. Fasada była zniszczona, farba łuszczyła się na ścianach, ale w oknach paliły się ciepłe światła. Dziękuję za dzisiejszy wieczór, powiedział Mateusz cicho. Ja również. Przez moment stali w ciszy, patrząc na siebie. Potem Mateusz powiedział coś, co Karolina zapamiętała na zawsze. Wiesz, przez całe życie budowałem firmę, zarabiałem pieniądze, zdobywałem uznanie i myślałem, że to jest sukces. Ale dopiero dzisiaj, jedząc pierogi w taniej knajpie z kobietą, która przyszła na pierwszą randkę w dresie, zrozumiałem, czym jest prawdziwe szczęście. Karolina poczuła łzy w oczach, ale się uśmiechnęła. To była najlepsza inwestycja 5000 złotych, jaką kiedykolwiek zrobiłam. Pocałowali się pod padającym śniegiem, podczas gdy Warszawa spała wokół nich. Wielkie, obojętne miasto, które czasem, bardzo czasem potrafi być miejscem małych cudów. W kieszeni Karoliny wibrował telefon. Była to wiadomość od nieznanego numeru. Pani Karolina, mówi Agnieszka Kowalska. Pan Mateusz poprosił mnie o przekazanie informacji. Jutro rano na pani koncie pojawi się przelew. To nie honorarium za randkę. Pan Wiśniewski chce, żeby pani mogła spłacić długi i skupić się na tym, co naprawdę ważne. Nie jest to darowizna, to pożyczka bezprocentowa, którą może pani spłacić, kiedy będzie gotowa, lub wcale. Jeśli zdecyduje się pani zostać częścią rodziny Wiśniewskich. Pozdrawiam. Karolina pokazała wiadomość Mateuszowi. On tylko wzruszył ramionami. Powiedziałem, że chcę, żebyśmy zaczynali od równych pozycji. Nie możemy budować niczego prawdziwego, jeśli ty ciągle martwisz się o pieniądze. To nie jest próba cię kupienia, to jest próba dania ci wolności wyboru. A jeśli nie zadziała między nami, to oddasz pieniądze, kiedy będziesz mogła. Bez pośpiechu, bez presji, ale jakoś wątpię, że do tego dojdzie. Skąd ta pewność? Mateusz objął ją delikatnie. Bo ludzie, którzy potrafią być szczerzy w najtrudniejszych momentach, zawsze znajdują drogę do siebie. A my właśnie to zrobiliśmy. Historia Karoliny i Mateusza przypomina nam, że życie ma swój własny scenariusz. Możemy próbować kontrolować wszystko, planować każdy ruch, udawać kogoś, kim nie jesteśmy. Ale prawda zawsze wychodzi na jaw. I jeśli mamy szczęście, ta prawda okazuje się piękniejsza niż jakiekolwiek kłamstwo.
Czasem najbardziej prawdziwe historie zaczynają się od najbardziej fałszywych przesłanek. Czasem trzeba udawać kogoś, kim się nie jest, żeby w końcu odkryć, kim się naprawdę jest. A czasem 5000 złotych to nie tylko zapłata za zadanie, to cena biletu do zupełnie nowego życia. 2 miesiące później, podczas niedzielnego obiadu u Heleny Wiśniewskiej w jej rezydencji w Konstancinie Jeziornie, Karolina opowiedziała całą historię. Helena słuchała w milczeniu, jej twarz była nieodgadniona. Gdy Karolina skończyła, przez chwilę panowała cisza. Potem Helena zaczęła się śmiać, tak samo jak jej syn, ciepło i szczerze. Agnieszka naprawdę to zrobiła? Zapytała, wycierając łzy rozbawienia. Ta kobieta zasługuje na podwyżkę albo zwolnienie. Jeszcze się nie zdecydowałam. Mamo, zaczął Mateusz, ale Helena machnęła ręką. Przestań. Przez lata próbowałam znaleźć dla ciebie odpowiednią kobietę. Myślałam o pochodzeniu, pozycji, koneksjach. A najlepsza okazała się ta, która przyszła w dresie. Spojrzała na Karolinę ciepło. Moja droga, witaj w rodzinie. Mam przeczucie, że razem narobimy tu mnóstwo zamieszania. I nagle wszystko miało sens. Absurdalna propozycja. 5000 złotych, dres w luksusowej restauracji, prawda wypowiedziana w najmniej odpowiednim momencie. Wszystko to prowadziło do tego momentu. Do rodziny, która przyjmowała nie ze względu na pozycję czy majątek, ale ze względu na szczerość i odwagę. Warszawa za oknami lśniła w zimowym słońcu. Życie toczyło się dalej. Miliony historii, miliony przypadkowych spotkań, miliony możliwości. A gdzieś w małym mieszkaniu na Pradze czekała pusta filiżanka po herbacie, niedokończona książka i cisza, która już nie była samotnością, ale spokojnym oczekiwaniem na powrót kogoś ważnego. To była ich historia. Prawdziwa, nieprzewidywalna, pełna absurdów i czułości. Dokładnie taka, jak życie.